Jak twoja cisza staje się złotem. Chcę dziś z tobą porozmawiać o jednej z najbardziej subtelnych, a jednocześnie najbardziej bolesnych prób, jakim poddawana jest dusza kobiety, o jego chłodzie. Musimy na samym początku zmienić cały paradygmat. Jego emocjonalny chłód to często nie wyrok na twoją wartość, to nieświadomy psychologiczny test. Egzamin, który twojej duszy zadaje jedno fundamentalne pytanie. Czy twoja wartość jest czymś, co musisz mi nieustannie udowadniać, czy jest niewzruszonym faktem, który po prostu istnieje niezależnie ode mnie? Z perspektywy psychologii Carla Junga w głębi każdej kobiety istnieje jaźń, czyli self. To jest twoje prawdziwe, duchowe, niezniszczalne centrum. Jego wartość jest jak wewnętrzny standard złota, jest stała i niezależna od zewnętrznych wahań kursu, jakimi są nastroje, opinie i chłód innych ludzi. Gabor Mate, badacz traumy, tłumaczy, dlaczego jesteśmy tak wrażliwe na te testy. To echo naszych wczesnych dziecięcych doświadczeń, doświadczeń, w których miłość i akceptacja były warunkowe, w których nauczyłyśmy się, że nasza wartość jest czymś, co musimy nieustannie zarabiać i udowadniać. I to właśnie czyni nas tak podatnymi na te bolesne egzaminy w dorosłym życiu. Dlatego zapraszam cię dziś w podróż. W podróż, która pokaże ci, jak przestać zdawać egzamin, a zacząć ucieleśniać odpowiedź. Jak twoja spokojna, ugruntowana, pełna cisza staje się najpotężniejszą, lśniącą demonstracją wartości, jakiej świat kiedykolwiek doświadczy. Etap jeden. Anatomia testu wartości. Jak jego chłód jest próbą dewaluacji twojej waluty. Zanim nauczymy się królewskiej odpowiedzi, musimy najpierw zrozumieć anatomię tego testu. Musimy zobaczyć, jak jego chłód jest tak naprawdę próbą dewaluacji twojej wewnętrznej waluty. Czy znasz ten stan? Ten paniczny wewnętrzny przymus, by natychmiast coś zrobić, by udowodnić swoją wartość, by zasłużyć na jego ciepło, by naprawić sytuację, gdy tylko poczujesz spadek jego emocjonalnej temperatury. Musimy zrozumieć, że jego chłód jest często nieświadomą próbą sił. On, często z powodu swojej własnej, głębokiej niepewności, testuje, czy twoje poczucie wartości jest zależne od niego. Jeśli tak, jeśli twoja reakcja pokazuje mu, że tak, to daje mu to ogromne, choć iluzoryczne poczucie władzy i kontroli. I tu jest objawienie, które może cię uwolnić z tej gry. Jego test nie jest po to, byś go zdała. Jest po to, byś go oblała. Twój sukces, czyli twój spokój, jest dla jego kruchego ego porażką.
A twoja porażka, czyli twoja panika i pogoń, jest dla jego ego sukcesem. Nie możesz wygrać w tej grze, grając według jego zasad. Jak zacząć się bronić? Poprzez praktykę nazywania testu. Kiedy następnym razem poczujesz jego chłód, a w tobie zacznie narastać panika, zatrzymaj się, weź oddech i powiedz sobie w myślach z mocą i spokojem: rozumiem, to jest test mojego poczucia wartości. Odmawiam wzięcia w nim udziału. Ja znam swoją wartość. On jest jak fałszywy, nieuczciwy rzeczoznawca diamentów. Podchodzi do ciebie i próbuje ci wmówić, że ten wspaniały, lśniący diament, który trzymasz w ręku, jest tylko bezwartościowym, tanim kawałkiem szkła. Robi to, bo ma nadzieję, że mu uwierzysz i że będzie mógł kupić go od ciebie za bezcen. Etap dwa. Rana warunkowej wartości. Kiedy twoja wewnętrzna giełda jest uzależniona od niego. Kiedy już rozpoznasz jego grę, musisz z odwagą i współczuciem zobaczyć, dlaczego ona jest tak skuteczna. Dlaczego twoja wewnętrzna giełda jest tak uzależniona od niego. Wiele z nas nosi w sobie to głęboko zakorzenione, dziecięce przekonanie. Przekonanie, że muszę być grzeczna, dobra, miła, by zasłużyć na miłość. I dlatego jego chłód, jego dystans jest przez twój system nerwowy odczytywany jako zła ocena, jako dowód, że nie zasłużyłaś. Musimy zrozumieć, że to jest zewnętrzne źródło walidacji. To sytuacja, w której twoje poczucie wartości jest jak akcje na giełdzie, których kurs zależy całkowicie od jego nastrojów, od jego kaprysów. Kiedy on jest ciepły, kurs twoich akcji rośnie. Kiedy jest zimny, kurs spada, a ty wpadasz w panikę. I tu jest objawienie, które może zmienić twoje życie. Dramat, który przeżywasz, to nie jest dramat miłosny, to jest dramat ekonomiczny. Twoja psychika jest w stanie paniki, ponieważ rynek, czyli on, odmawia inwestowania w twoją walutę, czyli w ciebie. Jak odzyskać kontrolę nad swoją walutą? Poprzez praktykę sprawdzania wewnętrznego kursu. W chwilach jego chłodu, zamiast patrzeć na niego i błagać o zmianę, skieruj całą swoją uwagę do wewnątrz. Połóż dłoń na sercu i zadaj sobie pytanie: jaka jest moja prawdziwa, wewnętrzna, niezależna wartość, niezależnie od tego rynku, niezależnie od jego opinii? Jesteś jak mały, niestabilny kraj, którego cała gospodarka zależy od kursu waluty potężnego, kapryśnego sąsiada. Uzdrowienie polega na stworzeniu swojego własnego, suwerennego banku centralnego i na oparciu swojej waluty nie na jego kaprysach, lecz na swoich własnych, niewyczerpanych rezerwach czystego złota.
A jeśli czujesz, że ta podróż w głąb siebie jest dla ciebie ważna, jeśli pragniesz mieć stałe przypomnienie o swojej wewnętrznej suwerenności, zrób teraz krótką pauzę i dołącz do naszej społeczności, subskrybując kanał. Potraktuj to jako twój cichy akt wsparcia dla siebie samej na tej drodze. A teraz kontynuujmy. Etap trzy. Pułapka dowodzenia wartości. Jak twoje starania dewalują cię jeszcze bardziej. Kiedy już zrozumiesz swoją zależność, musisz zobaczyć, jak twoja naturalna, instynktowna reakcja jest pułapką. Pułapką, która dewaluuje cię jeszcze bardziej. Czy znasz ten stan? Tę kompulsywną, niemal automatyczną potrzebę, by pokazać mu, jak bardzo jesteś wartościowa. Poprzez bycie jeszcze milszą, jeszcze bardziej starającą się, jeszcze bardziej atrakcyjną. Musimy zrozumieć paradoks wartości. To, co musi być nieustannie udowadniane, w naszych oczach traci na wartości, a to, co jest spokojne i pewne siebie, nie potrzebuje żadnych dowodów. Jego wartość jest oczywista i tu jest objawienie, które może cię zatrzymać. Każda twoja desperacka próba udowodnienia swojej wartości jest tak naprawdę cichym potwierdzeniem twojego własnego, głębokiego zwątpienia. Bez słów komunikujesz mu: ja sama nie wierzę w swoją wartość, więc rozpaczliwie potrzebuję, byś ty w nią uwierzył. A to tylko wzmacnia jego poczucie władzy i pogardy. Jak wyjść z tej pułapki? Poprzez praktykę rezygnacji z przekonywania. Świadomie, z całą mocą, zrezygnuj z potrzeby przekonania go o swojej wartości. Powiedz sobie w ciszy swojego serca: moja wartość jest faktem, a nie przedmiotem debaty. Ja nie muszę go o niczym przekonywać. Jesteś jak sprzedawca, który desperacko z potem na czole próbuje przekonać klienta, że jego towar jest naprawdę wartościowy. Im bardziej się starasz, im bardziej obniżasz cenę, tym bardziej klient jest podejrzliwy. Królowa nie jest sprzedawcą. Jest klejnotem koronnym, który spoczywa bezpiecznie w strzeżonym skarbcu. To inni muszą udowodnić, że są godni, by go zobaczyć. Etap cztery. Mentalność królowej. Przejście na wewnętrzny standard złota. Kiedy już przestaniesz być sprzedawcą, możesz stać się królową. Możesz przejść na swój wewnętrzny, niezniszczalny standard złota. Na początku możesz czuć lęk. Lęk przed tą pustką, która powstanie, gdy przestaniesz czerpać swoją wartość z jego opinii.
Może pojawić się pytanie, jeśli nie on, to kto mi teraz powie, ile jestem warta? Ale musimy zrozumieć, że nasza jaźń, nasze self, jak uczył nas Jung, jest naszym wewnętrznym, niezmiennym standardem wartości. W tobie istnieje coś, co nie podlega inflacji, co nie podlega dewaluacji, co jest wieczne. I tu jest objawienie. Królowa myśli inaczej. Jej wartość to nie jest papierowa, niestabilna waluta, której kurs zmienia się z dnia na dzień w zależności od nastrojów rynku. Jej wartość jest oparta na realnych, fizycznych rezerwach czystego złota jej jaźni, na jej integralności, na jej mądrości, na jej godności. Jak zacząć budować ten skarbiec? Poprzez praktykę sprawdzania rezerw złota. Każdego dnia wieczorem przypomnij sobie jedną konkretną sytuację z tego dnia, w której postąpiłaś w zgodzie ze swoimi wartościami, w której byłaś odważna, uczciwa, dobra. To jest twoje złoto. Świadomie dokładaj je do swojego wewnętrznego skarbca. Przestajesz grać na niestabilnym, szalonym rynku walutowym jego nastrojów. Wycofujesz wszystkie swoje aktywa i wracasz do swojego własnego, potężnego królestwa. Królestwa, które opiera swoją siłę i stabilność na starym, sprawdzonym i absolutnie niezawodnym standardzie złota. Etap pięć. Cisza jako skarbiec. Odpowiedź, która nie podlega negocjacjom. Kiedy już przejdziesz na standard złota, twoja cisza nabiera nowej jakości, staje się ciszą skarbca. Na początku możesz czuć lęk. Lęk, że twoja cisza jest pustką, że jest niczym, że zostanie zinterpretowana jako słabość lub poddanie się. Ale musimy zrozumieć, że cisza, która płynie z wewnętrznej pełni, nie jest pusta. Jest pełna, jest ciężka, jest gęsta od wartości, jest jak cisza skarbca Fort Knox. I tu jest objawienie. Twoja spokojna, ugruntowana cisza jest najpotężniejszą odpowiedzią, jaką możesz mu dać. Ponieważ ona, bez jednego słowa, komunikuje ostateczną prawdę. Moja wartość jest tak oczywista i tak dobrze strzeżona w moim wnętrzu, że nie czuję absolutnie żadnej potrzeby, by wystawiać ją na twój osąd, ani by negocjować jej z tobą. Jak ucieleśnić tę ciszę? Poprzez praktykę ugruntowania w wartości. Kiedy milczysz w jego obecności, świadomie poczuj swoją wartość w swoim ciele. Poczuj swój kręgosłup, prosty i silny. Poczuj swoją godność. Poczuj niewidzialny, ale realny ciężar swojej królewskiej korony. Jesteś jak właścicielka najcenniejszego, największego diamentu na świecie. Nie biegasz z nim po ulicy, krzycząc i przekonując przypadkowych ludzi o jego wartości. Przechowujesz go w cichym, niedostępnym, doskonale strzeżonym skarbcu.
A jego wartość jest znana tylko prawdziwym koneserom. Etap sześć. Gdy rynek się załamuje, co się dzieje? Gdy on odkrywa, że jego waluta jest bezwartościowa. Kiedy ty stajesz się skarbcem, jego rynek się załamuje. On odkrywa, że jego waluta jest bezwartościowa. Na początku możesz doświadczyć jego frustracji lub złości. Jego chłód, czyli próba dewaluacji, przestaje działać. Nie wywołuje w tobie żadnej reakcji. Musimy zrozumieć, że to jest upadek jego kompleksu władzy. Jego cała moc opierała się na twojej wierze w wartość jego waluty, jego opinii, jego nastrojów. Kiedy ty przestajesz w nią wierzyć, ona w jednej chwili zamienia się w bezwartościowy, śmieszny papier. I tu jest objawienie. Twoja spokojna cisza zmusza go do konfrontacji z bolesną prawdą. Jego opinie mają władzę tylko nad tymi, którzy sami nie znają swojej wartości. Wobec królowej, która zna wartość swojego złota, jego papierowe pieniądze są śmieszne i bezużyteczne. Jak obserwować ten proces? Poprzez praktykę spokojnej obserwacji krachu. Kiedy on reaguje złością lub frustracją na twój nowo odnaleziony spokój, obserwuj to z chłodnym dystansem, jak analityk giełdowy, który obserwuje gwałtowny krach na obcym, egzotycznym rynku. To już nie jest twoja gospodarka. Ty jesteś bezpieczna. On był jak sprytny fałszerz, który przez lata płacił ci fałszywymi, pięknie wydrukowanymi banknotami, a ty w nie wierzyłaś. Twoja cisza i obojętność są jak ekspert, który przychodzi, bierze jeden z tych banknotów pod światło i ze spokojem stwierdza, to jest falsyfikat. I cała jego iluzoryczna fortuna znika w jednej chwili. Etap siedem. Inwestowanie w królestwo, jak twoja wewnętrzna wartość, buduje zewnętrzne imperium. Kiedy jego rynek upadnie, ty zostajesz ze swoim złotem. I pojawia się pytanie, co teraz? Możesz poczuć pustkę po zakończeniu tej intensywnej gry giełdowej. Co ja mam teraz robić z tą całą wewnętrzną fortuną? Ale proces indywiduacji Junga polega właśnie na tym, na używaniu swojej wewnętrznej wartości, swojego złota, do świadomego budowania autentycznego, znaczącego życia w świecie zewnętrznym. I tu jest objawienie. Prawdziwym celem odzyskania swojej wartości nie jest zaimponowanie mu. Celem jest posiadanie kapitału. Kapitału, by wreszcie zacząć inwestować w swoje własne, od dawna zaniedbywane królestwo. W swoje pasje, w swoje talenty, w swoje marzenia.
Jak zacząć inwestować? Poprzez praktykę pierwszej inwestycji. Wybierz jedną małą rzecz, którą zawsze chciałaś zrobić, ale czułaś, że nie zasługujesz albo że cię na nią nie stać. I zrób ją. Potraktuj to jako pierwszą, symboliczną, radosną inwestycję swojego nowego, wewnętrznego banku centralnego. Przestajesz być biedną krawcową, która całą swoją energię i talent wkłada w szycie pięknych, królewskich szat dla niego. I odkrywasz z niedowierzaniem, że to ty jesteś królową i że masz skarbiec pełen złota, by wreszcie zacząć budować swoje własne, wspaniałe pałace, ogrody i uniwersytety. Etap osiem. Bogactwo bycia. Kobieta, której wartość jest jej esencją, a nie osiągnięciem. Kiedy już zaczniesz inwestować w swoje królestwo, wchodzisz na ostatni, najwyższy poziom. Na poziom bogactwa bycia. Na początku mogą pojawiać się jeszcze ostatnie echa starego wzorca. Pokusa, by wciąż mierzyć swoją wartość poprzez zewnętrzne osiągnięcia lub poprzez posiadanie partnera. Ale jak uczy nas Eckhart Tolle, nasza najgłębsza, ostateczna wartość nie leży w tym, co mamy lub co robimy. Leży w tym, kim jesteśmy, w naszej cichej, promiennej, świadomej esencji. I tu jest objawienie. Królowa w swoim ostatecznym, zintegrowanym stadium nie musi już nawet pamiętać o swoim skarbcu. Jej wartość jest tak głęboko zintegrowana z jej jestestwem, że emanuje z każdego jej gestu, z każdego słowa, z każdego oddechu. Jej największym bogactwem jest jej własne istnienie. Jak tego doświadczać? Poprzez praktykę odczuwania wartości w byciu. Poświęć kilka minut każdego dnia, by po prostu być. Poczuj swoje ciało, poczuj swój oddech, poczuj cud i niewypowiedzianą, absolutną wartość swojego istnienia, bez żadnego innego celu. Po prostu bądź. Jesteś jak diament. Na początku myślałaś, że twoja wartość zależy od ceny, jaką zaoferuje ci kupiec. A teraz rozumiesz, że twoja wartość leży w twojej wewnętrznej strukturze, w twoim blasku, w twojej twardości, jest twoją niezbywalną, wieczną naturą. Zakończenie. Kobieta, która jest złotem. Królestwo, którego nie trzeba udowadniać. Nasza alchemiczna podróż dobiega końca. Przeszliśmy drogę od bycia niestabilną, papierową walutą na jego prywatnej giełdzie do stania się niewzruszonym, wewnętrznym, międzynarodowym standardem złota. Pamiętaj, ostateczne zwycięstwo, jak uczył nas Jung, to nie było zdanie jego testu. To było stanie się kobietą, której wartość jest tak oczywista dla niej samej, że nie podlega już żadnym zewnętrznym testom. Viktor Frankl przypomina nam, że kobieta, która odzyskała swoje poczucie wartości, jest wreszcie wolna.
Wolna, by inwestować swoje życie w to, co ma dla niej prawdziwy, głęboki sens, a nie w to, co przyniesie jej chwilową aprobatę. Zachęcam Cię, byś od dziś żyła z tą pieczęcią suwerennej wartości na sercu. Z tego miejsca, w którym wiesz, że jesteś skarbem. A prawdziwe skarby nie krzyczą, po prostu w cichej godności lśnią. Kobieta, która operuje z poziomu swojego wewnętrznego złota, w naturalny sposób przyciąga do swojego życia innych, którzy również znają wartość prawdziwego kruszcu. I tworzy relacje oparte na obfitości i wzajemnym szacunku, a nie na braku i dewaluacji. Jeśli ta podróż rezonowała z Twoją duszą i pragniesz kontynuować odkrywanie swoich wewnętrznych głębin, zapraszam Cię do naszej społeczności. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić naszych kolejnych refleksji. A jeśli czujesz wołanie, podziel się w komentarzu jednym słowem lub uczuciem, które obudziła w tobie ta wiadomość. Twój głos wzbogaca tę przestrzeń i przypomina nam, że nie jesteśmy same na tej ścieżce. Podziel się tym wideo z inną kobietą, która być może również potrzebuje usłyszeć, że jej wartość jest jak złoto.